Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku ogólnie chciałem rozpocząć budowę tego domku tutaj, który jest tutaj w tej skale będzie. No i tak, i czekajcie, ja tak dalej odejdę. Tutaj będą takie schodki, tutaj będzie no to takie wejście i domek będzie w górze. A on będzie tutaj z drewna tak zbudowany, ale chciałem też zrobić za tydzień live'a, nie wiem, czy będzie w sobotę, czy w niedzielę i będziemy kończyli po prostu to budowanie domku. Dzisiaj nie wiem, ile zrobimy, bo musimy pójść po drewno i te inne rzeczy, ale mam nadzieję, że się uda trochę, no więcej rzeczy zrobić, po prostu większość rzeczy. Zobaczę, ile tutaj mam drewna. Mam dużo węgla, ale no mało drewna. Tutaj muszę znaleźć jakiś las, bo chcę, żeby to było dębowe. Jakie to jest? Czekajcie, to są deski dębowe, dobra. I właśnie chcę znaleźć tutaj takie drzewa, tutaj są brzozy. Oczywiście będę później odsadzał, że jak coś, to żeby mi się przydało jeszcze później. Ale to jest dużo brzoz. Dobra, tam są dęby. To za chwilę tam pójdziemy, idę tylko się przygotować. I możemy iść w sumie. Przepraszam was ogólnie za to, że są takie czasami FPS-y, ale to no wiecie, no. Ale dobra. Mam jakąś siekierę. Nie mam siekiery. No to tak. To będzie trzeba zrobić. Chyba kamienną. Kamienna siekiera wystarczy raczej. Dobra. To ja jeszcze robię cięcie i widzimy się za chwilę. Ok, a więc ja już jestem i teraz będziemy szli właśnie tam po to drzewo. Przygotujemy też sobie drzewa na live'a trochę. Bo tak jak mówię, będę chciał zrobić live'a, nie wiem, czy będzie w sobotę, czy w niedzielę, czy w ogóle będzie. Ale no chciałbym zrobić, bo dawno w sumie nie było live'a. Mhm. Gdzie jest zombie? Słyszę zombie. Dobra. Idę stąd. No. Tutaj jest dużo dębów. O.
Dobra. I teraz właśnie chciałem teraz tak częściej trochę nagrywać, znaczy filmiki raczej będą co tydzień się pojawiały. No ale... No ja myślę, że to i tak jest, no tak dosyć fajnie. To jest jakaś jaskinia. Nie wiem, mam dwie pochodnie, nie chcę tam schodzić. Możemy w ogóle też na live nie tylko wybudować domek, ale też właśnie zejść tutaj do kopalni. To jeszcze zobaczymy, co będzie. Ale też możemy na przykład nie grać w Minecrafta, tylko w Fortnite'a. Ile mamy? 26. Dobra, bo coś słyszałem dziwnego. Zombie słyszę. Nie chcę też się tak oddalać od domku, bo nie wiem gdzie... Tutaj gdzieś jest zombie, no. W tamtą stronę jest chyba domek. No. Raczej tak. Tam gdzieś jest ta wioska. Aha. No super. Tam jest domek. Tak. Okej. Aha, no tak. Mam jakieś jedzenie? Nie mam jedzenia, czyli wracamy się do domku. No. No i też ogólnie będzie się Fortnite pojawiał na moim kanale, tylko że... No bo dawno go nie było. Tak w sumie z tego nowego sezonu był tylko jeden odcinek, czyli początek sezonu, a kolejny sezon jest już 16 marca, więc w sumie... No. Kolejny jakiś dziwny odgłos. To jest lawa w ogóle, więc w sumie... No nawet fajnie. Aha, o i... Ja nie mogę, jaki fart. Jaki fart. No. Ja nie mogę. Dobra. Nie wiem, czy w ogóle w domku mam jakieś jedzenie. Jak coś to... Nie wiem w sumie, co będę robił. Ale... No. Nie wiem, no ja przynajmniej tutaj nie widzę żadnego jedzenia. Dlatego trzeba będzie takie coś zrobić. Aha, jeszcze wiem co jeszcze. Takie coś, takie coś, takie coś. I przy okazji tutaj zaczniemy jakąś farmę zboża. Nie wiem, gdzie by ją to zrobić. Tutaj można. Aha, bo wodę trzeba. A ja nie mam wiaderka, ja nawet nie wiem, czy mam żelazo. Proszę, urośnij. Ja nie mogę. To jak coś, to trzeba się będzie jeszcze... Ale nie, jak... Ja nie mogę, to ja już teraz jestem w super sytuacji. Naprawdę.
Masakra. Nie mam żadnego żelaza. Mam... A nie, mam jedno żelazo. Aha, jedno żelazo. Tam jestem, to ja idę to tam zasadzić. A tutaj się kiedyś to przełoży. Aha, nie mogę sprintować, no tak. To będzie, no, ciekawy odcinek, tak mi się wydaje. No bo nawet chyba tutaj nic nie zbudujemy, więc... No, to jest taki po prostu odcinek pierwszy z Minecrafta po czasie, tak dosyć dłuższym czasie. W ogóle z jakiejś gry na moim kanale. Ale no, tutaj muszę zapamiętać, tutaj mam taką rzeczkę w sumie. Więc no. Aha. Okej. Teraz poczekam chwilę, a przy okazji może już tam pójdę, przerobię to, żeby tak zrobić przynajmniej schodki. Chyba wszystko to przerobię. Dobra, na razie niech będzie tyle. Później zrobimy coś innego. Ja sobie to od razu przełożę tu. Ja nie mogę, ja tak dawno nie grałem w Minecrafta, że naprawdę oprócz nagrywania to w ogóle w sumie nie grałem. Więc no. Dobra. Trzeba będzie schody zrobić. Bo w sumie, nie wiem, budować z półpłytek czy ze zwykłych schodów? Chyba ze zwykłych schodów. Tak będzie ładniej. Tak się budowało schody? No tak się budowało schody. O kurde. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 40 schodów. No chyba wystarczy, no. Nie wiem, może. O nie, już będzie noc. Ale dobrze, że mam tutaj łóżko, że będę mógł szybko. Oho, super. Nie wiem, tutaj? Nie. Nie wiem, odkąd zaczynać w sumie. Słońce w Minecrafcie, dobra. Nie wiem, odkąd zaczynać. Nie wiem, odkąd będę tutaj to budował. Myślę, że tutaj zacznę. Albo nie, to rozkopię. Czyli tutaj. Niech będzie tutaj. Jak coś, to się inaczej zbuduje na live. To jest na razie tak, jak to mniej więcej wyglądać. Ale dobra, to ja teraz idę. Ja teraz idę spać. Ja teraz idę spać i później pewnie też wyrośnie tamto zboże. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie dookoła mobów.
Mogę spać tylko w nocy albo podczas burzy. O. No. I kolejny świetny nick, normalnie. Dobra. Jak tam? Nie ma mobów? Chyba nie ma. Dobra. Super. Ja nie mogę. Oho, ja mówiłem, że tam odsadzimy te drzewka, a nawet nie zebrałem nasion. Super. Powiem szczerze, troszkę za dużo tych schodków, ale w sumie nawet dobrze, bo jakby tutaj były parę pięter w tym domku, no to będzie fajnie. Czyli schody już mamy, ja idę tam szybko zobaczyć, co tam z tym zbożem. Mam nadzieję, że już urosło, bo mam... Nawet nie mam 3 tych punktów głodu, więc nie fajnie, nie fajnie. Ale... No. Nie urosło. Ja nie mogę. To ja nie wiem, co ja zrobię, naprawdę. To chodźmy jeszcze coś tam pobudować, ale ja zginę jak nic. I to będzie już moja, która śmierć w Minecrafcie na tym serwerze? Nie wiem w sumie. Aha, no i właśnie, jeśli mowa o serwerze, to mogę na przykład na live'ie pograć w jakieś Bedwarsy albo w coś tego typu. Więc no, piszcie w komentarzach teraz pod tym filmem, co tam będziemy robili na live'ie, bo ja w sumie nie wiem, czy nawet będzie ten live, tak jak mówiłem. Jeszcze tutaj w sumie trochę rozkopię w środku, ale to nie tym kilofem, bo nie chcę tego marnować. Te kamienne zmarnuję. Żelazny się przy... O, proszę, za rogiem już jest węgiel. Tutaj to trochę poszerzymy to, żeby nie było tutaj tak ciasno. Na 3 wysokie, bo tak jest najładniej. I tutaj w środku będzie chyba drewnem to obudowane wszystko. Z zewnątrz też... O, super, skończy się kilo, to mamy kolejny. Z zewnątrz też chyba będzie. Właśnie, drewnem tutaj takie... O, wiem! Dlatego nie dokończyłem całego, bo tutaj będzie... Tylko nie wiem, jak to zrobić. To będzie na 2. To zrobię O. Niech tak będzie. Tak? Nie wiem w sumie. Tak. Nie wiem. Zrobię co tak? Tak, tak. Tak, nie tak. Co ja zrobiłem? Tak się da? No tak, to jest Minecraft 1.15.2. Super rymy, naprawdę. Naprawdę świetne.
Ej, co jest? Tutaj miałem jeden dirt. Ja miałem jeden chyba dirt, no nie? Nie wiem, ja to zobaczę przy montażu, ale to było dziwne. Nie, no. Kurde. Coś mi tu nie pasuje. To będzie zbyt prostokątne. Trzeba jeszcze na jeden w górę wybudować. O. Cyk. Teraz muszę uważać, żeby nie spać, bo mam tylko to 4 serduszka, więc super. Cyk, cyk, cyk. Uch. Pyk. Dobra. To jeszcze. No nie no, tak chyba może być, no. No. No tutaj będzie, no. Nie no, może być, jasne, no nie może być. Więc no. Tak chyba może być. Dobra. Tutaj to zniszczymy. Widzę coś te farmy stąd? Nie. Nie wiem, pójdę tam jeszcze raz. Jak nic nie będzie, no to będzie źle. Nic nie ma, nic nie ma. Nic nie ma. Masakra. Tutaj, to idę tutaj pod drewno w sumie. Ale odsadzę to spokojnie, później to odsadzę, a na razie niech... Na razie sobie zbiorę tak, bo potrzebuję do budowy domku. To jest kolejna jaskinia. Dobra. O. Dobra, nie mogę biegać przecież, no już nie wiem, po co spamuję to W. Ale dobra. Nie wiem, ile w sumie będzie trwał ten odcinek. Nie chcę też, żeby był jakiś taki długi, ale... Ale jak będzie, no to będzie, no i tyle, no. Tak jak mówię, na live'ie będziemy kończyli budowę tego domku. Na razie to wygląda tak, jak wygląda, ale no myślę, że później będzie wyglądało ładniej. Zbierzmy tyle na razie. Oho, aha, super.
Pyk. Tutaj tak samo. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. No i tutaj drzwi. A jak to wygląda? No pięknie to wygląda. Nie no, moim zdaniem, ja to sobie wyobrażałem kompletnie inaczej, ale no. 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 No jeszcze tutaj się pochodnie doda. Drzwi będą. Nie no, no tutaj się jeszcze obuduje tym do dołu, żeby nie spaść. No i ten, no i chyba będzie git. Tak mi się zdaje. Dobra, teraz to... O, jakby to zrobić? Tutaj w środku. Bo tutaj planuję zrobić taki długi korytarz. No nie wiem, czy będzie długi, bo nie wiem, jaką długość ma ta góra. <laughs> Więc możemy wyjść na górę, ale jak spadnę, no to się zabiję. Ale no. Zobaczę, jaka ona jest. O! O, super. Tędy może wyjdę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Aha. Naprawdę. Znaczy zależy jak to jest... Nie, dobra, to na luzie, to będzie chyba szło jeszcze pod ziemią. Jak coś to się wyjdzie i będzie wyjście z tyłu i tyle w sumie. O. O, cyk, cyk. Nie no, nie będzie chyba źle, no nie. No, nie wiem, no i tutaj, tak jak to mówiłem, tutaj będzie taki korytarz, tutaj będą na przykład, nie wiem, poszczególne takie pokoje i tak dalej. I taki będzie domek tutaj. No myślę, że tutaj w przyszłości się to wszystko rozbuduje, tutaj będzie jakaś farma i tak dalej. No. Dobra. Ja jeszcze zrobię drzwi. Po co ja w to klikam? Drzwi z 6 się robi. Pyk. No i teraz jest ładnie, no nie? Nie no, to z drzwiami to jest o wiele lepiej. Kot znowu idzie, no super. I już mam tylko 2 głodu. To nieźle. Ty, ale przecież ja mogę świnię zabić. Ale nie. Nie wiem. Ale dobra. Nie wiem, musi się zboże za chwilę urosnąć, więc jak nie urośnie, to będzie źle wtedy.
No i tutaj ogólnie będą, tak jak mówiłem wcześniej, już któryś raz się powtarzam, że tutaj będzie korytarz, tutaj będą pokoje i tam gdzieś będzie zejście do kopalni. No i tak będzie fajnie, no nie? Tak mi się zdaje, że będzie fajnie. Jeśli nie będzie fajnie, no to nie. O, tak jest ładniej. Ale już jak tutaj są drzwi i to drewno obudowane, no to jest na pewno ładniej. Dobra. Kolejny raz idę spać. I no. No będzie, bo to zboże musi urosnąć. Dobra. Co ja tutaj mam takie... Ja nie mogę. No, mówiłem, że mam tyle węgla, ale teraz się tak popatrzyłem. To naprawdę jest dużo węgla. O! Dębowa klapa. Ona się przyda na przykład do jakichś różnych zejść. To będzie fajne. Nie ma chyba żadnego moba. To lecimy. Lecimy. Bardzo szybko idziemy. No. Żebym się nie spalił w tej lawie, która tu jest. Jak proszę. No już jest coraz wyżej, ale ja nie mogę, takie ryby są w tej grze? Ja nie mogę. No. No i no jeszcze trochę, niech to urośnie. To ja mogę z kości zrobić... O, mam sadzonkę, dobra. To od razu, żeby nie było... Żeby nie było, to zasadzę gdzieś tutaj to drzewo. O, patrzcie. Tutaj. I mam nadzieję, że do kolejnego odcinka wyrośnie. O! Co to jest? O! Co to jest, kurde? Ej, co to jest? To są te moby. Ja nie mogę. Ja stąd uciekam, ja muszę okrążyć jakoś do mojego domku. Ja nie mogę. Jak ja się tego przestraszyłem. <laughs> Ja się już coraz bardziej boję Minecrafta. Naprawdę, ja się już coraz bardziej boję tego Minecrafta. Kolejny odcinek chyba nie będzie z Minecrafta. Albo z Lego Ninjago, albo z Fortnite'a. Naprawdę, bo w Fortnite nie jest tak strasznie. A jak nie, to będzie na Peacefulu. Dobra. Zombiak. Jeszcze zombiak z której strony idzie. Ja nie mogę.
Poszli chyba. Skąd oni się tu wzięli, jak oni na wioski napadają, a nie kurde na... Tam jest. Wilki, atakujcie go. Skąd oni się tu wzięli? Ej, gdzie jest ta farma? Ja nie mogę, gdzie jest ta farma? Co oni tam robią? O Boże, co oni tam robią? Ej, dobra, tu jest ta farma, ja nie mogę już... Nie wiem, gdzie oni sobie poszli. Mam nadzieję, że gdzieś daleko stąd. O, barwnik, proszę bardzo. Proszę, rośnij. Zboże. Nie wiem, ile już trwa ten odcinek, ale... No. Dobra. Ja mam tylko pytanie, bo ja wiem, że te moby napadają na wioski, no nie? To wioska jest w tamtą stronę, a nie w tą, nie koło mojego domku. Więc jak ta krowa się patrzyła na mnie. On jest tam. Nie, tam jest wilk. Nie wiem, gdzie oni już poszli. Może wilki je zaatakowały. No, całe szczęście. Ja nie mogę. Ale nie. Ja już się bałem, że już po mnie. Sorry, że ja się tak cały czas tam patrzę w tamtą stronę, ale po prostu. No. Tam są. Tak? Nie, tam jest skała. Nie wiem. Widzieliście, jacy oni byli uzbrojeni w kusze, kurde, w jakiś ten. A ja mam, kurde, no. Ja mam coś takiego. No i 2 punkty głodu i 4 serduszka. Dobra. Może oni sobie już poszli, ale ten, ja chcę... Kurde. Ja chcę...
Nie no, aż taki nie będę, no nie? Ale ten... Kurde. Chcę, żeby to już urosło, to zboże. Bo ja nie wiem, tutaj siedzę od paru minut chyba. Ten odcinek będzie taki długi, ale dobra. To wiecie co? To ja już go chyba kończę. Jak coś, to po odcinku po prostu jak urośnie to zboże, no to wiecie, to je zbiorę. No co tam? Kończę odcinek. Żeby wiecie, żeby nie było, że tak, jak urośnie, no to nie będę tutaj żadnego game moda włączał ani niczego. Jedyne co, no to game moda mogę włączyć pod miniaturkę, żeby zrobić, no nie miniaturkę. Czemu te drzwi są otwarte? Ale no. No to jedyne co to zrobię, włączę game mode, czyli game mode, pod miniaturkę, pod zrobienie miniaturki. No i co? No i to chyba tyle w tym odcinku, no nie? A więc co? Jeśli odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie subskrypcję, jeśli oczywiście nie subskrybujecie, a jeśli odcinek Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. I co? Trzymajcie się i cześć!